Pani mi opowie o namiętnościach, które są na scenie między panią jako aktorką i między pani partnerem.
Namiętnościach? <laughs> No gramy te namiętności, które są zapisane w scenariuszu oczywiście. Fajnie jest, jeśli aktorzy prywatnie również się lubią, tym bardziej jeśli gramy taki spektakl jak Bożyszcze, z którym bardzo dużo jeździmy i dużo czasu spędzamy w busiku. No, wtedy fajnie jest, jeśli jest fajna atmosfera oczywiście. Takich spektakli mam kilka, bo jest i Bożyszcze Kobiet, i Bóg Mordu, z którym też sporo jeździmy, i teraz Siostrunie, z którymi od jesieni będziemy sporo podróżowali, ale mam szczęście brać udział w projektach, w których spotykają się fajne osobowości, które się lubią, wspierają. No i wtedy te namiętności są oczywiście bardzo no, takie przyjemne, miłe. Poza namiętnościami na scenie mamy również namiętności na przykład kulinarne. <laughs> Jadąc tutaj zatrzymaliśmy się w przepysznej, jak się okazało, pierogarni. Zresztą część pierogów, których nie daliśmy rady zjeść, zabraliśmy na wynos i <laughs> wciąż jeszcze są w garderobie. <laughs> Więc i takie namiętności mamy. Ale na scenie staramy się raczej ograniczać do tych namiętności, które są zapisane w scenariuszu.
A inaczej się gra w sztuce, która jest napisana przez polskiego autora, a inaczej w sztuce, która jest stricte przeniesiona z Ameryki do Polski.
Chyba nie, nie ma tutaj jakiegoś podziału na sztuki polskie i zagraniczne. Jeśli sztuka jest dobra, to po prostu dobrze się w niej gra. No Bożyszcze akurat jest świetnie napisaną sztuką, napisaną przez jednego z najlepszych autorów komedii amerykańskich, przez Neila Simona, autora również innej sztuki granej w Kapitolu, drugiego rozdziału. No, to jest już legenda w tej chwili amerykańskiego dramatopisarstwa. Więc w tym się gra super, no to jest samograj tak naprawdę, ale oczywiście zdarzało mi się grać w sztukach, nad których tekstem trzeba było trochę popracować i sporo zmian wprowadzaliśmy. Przy okazji na przykład Siostruń, które też są bardzo fajnie napisane, ale trzeba je było odrobinę zaadaptować na polskie warunki i trochę tam nad tym popracowaliśmy. Wydaje się, że z dużym sukcesem, bo na tych kilku spektaklach, które zdążyliśmy już zagrać na premierze w Częstochowie, w Warszawie, spektakl okazał się dużym sukcesem, więc myślę, mam nadzieję, że również do Państwa, do Wałcza tutaj zawitamy.
No to miło słyszę, że jeszcze parę z Państwa zobaczymy w podobnej sztuce. A to będzie sztuka podobnej konwencji jak dzisiaj, czy będzie trochę inaczej to wyglądać?
Nie, Siostrunie to jest musical. Musical taki połączony ze stand-upem. To jest specyficzna dosyć forma, bo nie ma czwartej ściany, widownię wciągamy bezpośrednio do akcji, są konkursy, loterie. <laughs> No ale generalnie jest to musical z muzykami na żywo, czteroosobowa kapela gra, 5 osób na scenie, gramy siostry zakonne, które zbierają pieniądze na bardzo szczytny cel i jeżdżą w oryginale po Stanach Zjednoczonych, bo musical jest broadwayowskim hitem. No a u nas po również Polsce i zbierają pieniądze, ale na cel nie mogę zdradzić jaki, bo mam nadzieję, że Państwo przyjdą. <laughs>
To jeszcze tak na koniec zapytam, granie w teatrze, granie w filmach, granie w serialach, czy to się dla aktora różni w podejściu do wchodzenia w rolę i później wychodzenia i przechodzenia do innych projektów? Jak pani to ze swojego doświadczenia by to opisała?
Różni się zdecydowanie, różni się nie tylko jeśli chodzi o sposób wchodzenia i wychodzenia z roli, ale o sam aktorstwo. No, używa się innych troszkę środków, mniejszych w filmie i w serialu. No, kamera jest w stanie podjechać bardzo blisko do oka, wychwycić każde drgnienie mięśnia i może nie w serialu, ale w filmie również do tego przywiązuje się wagę. W serialu nie ma na to czasu. Tutaj gra się sobą po prostu i tak zwaną prawdką, może za dużo powiedziane, bo to takie ma pejoratywne brzmienie, ale prawdą. Natomiast w teatrze jest czas na to, żeby wybudować postać. Mam nadzieję, że kiedyś zdarzy mi się praca przy filmie, praca taka, gdzie będzie czas na to, żeby robić próby i żeby w tę postać wejść głęboko. Czytam czasami wywiady ze swoimi kolegami, z Agatą Kuleszą chociażby, która bardzo odchorowała rolę Róży w filmie Wojciecha Smarzowskiego. Bardzo zazdroszczę, bo chciałabym mieć taką rolę, którą musiałabym odchorowywać, która by mnie potwornie dużo kosztowała i w którą bym musiała się zaangażować całą sobą. To jest pewnie marzenie każdego aktora. A w teatrze, no, na szczęście tutaj też 4 lata szkoły teatralnej uzbroiły mnie w pewnego rodzaju narzędzia, którymi potrafię się posługiwać i które mnie chronią przed tym, żebym nie stała się tą postacią, którą gram na scenie i żebym nie pomyliła swojej osobowości, chociażby z Helen, którą gram w Bożyszczu.
No i tu się jakoś tak, oczywiście zdarza się, kiedy jesteśmy w bardzo intensywnych próbach tuż przed premierą, kiedy te próby trwają po 8 godzin dziennie, że myśli się tylko i wyłącznie postacią i wracam do domu i czasami zdarza mi się odezwać tak jak postać, <laughs> ale na szczęście, ponieważ mam rodzinę bliskich, którzy pukną mnie w głowę i powiedzą hello, <laughs> zejdź na ziemię. No, to na szczęście nie zdarzyło mi się do tej pory pomylić siebie z kimś innym.
Pan ma olbrzymie doświadczenie jako aktor, ale mnie tak dzisiaj nurtowała jedna rzecz. Pewne sceny były tak realistyczne, że zastanawiam się, skąd pan bierze inspirację. Z życia, czy po prostu to jest już takie doświadczenie aktorskie?
To jest z życia. Znaczy generalnie zawód aktora polega na obserwowaniu i przetwarzaniu przez siebie. To nie znaczy, że ja zawsze mówię, że nie trzeba się być pijanym, żeby wiedzieć, jak z pijanego zagrać, bo w takim prostym, nie wiem, prosty wniosek byłby, musielibyśmy kogoś zabić, żeby zagrać mordercę. Nie, to bardziej jest to nasza wyobraźnia, jak to sobie... Ja przyznaję się, nigdy się tak nie upiłem, jak to było widać na scenie. A że realistycznie, to znaczy, że, no, że mi to wychodzi.
Ale ja też mówię o tych innych aspektach.
No,
Podczas całowania, ugryzienia partnerki.
a no tak, ale to jest... To są pewne sztuczki aktorskie, których nawet nie ma co zdradzać, bo to jest warsztat. Tego się uczymy, żeby to wyglądało realnie. To nie wystarczy wejść na scenę i to zrobić. To trzeba zagrać. Trzeba tak, a jeszcze do tego dodać ekspresję, tak żeby widz w ostatnim rzędzie to zobaczył. To jest ważne.
Ja mam świadomość tego, że pan ma olbrzymi talent komediowy, nie umniejszając innych talentów jeśli aktora, ale dzisiaj na scenie pan mnie za każdym razem, również z koleżankami, bawił bardzo, bardzo mocno. Dziękuję za to, więc granie w teatrze jest chyba łatwiejsze przy rozśmieszaniu, bawieniu publiczności, czy w filmie to również można to uczynić?
No, w filmie, jeśli w filmie czy w teatrze, czy w tym serialu, no to ewentualnie pierwszymi odbiorcami są kamerzyści, właśnie panowie od mikrofonu, dźwiękowcy, charakteryzatorki. To jest taka mała publiczność. W teatrze, no to mamy do czynienia z taką dużą publicznością. Poza tym w teatrze gra się spektakl, a w teatrze, w filmie czy w serialu tylko urywki, scenki. Dlatego trudno jedno z drugim porównać. Jeśli chodzi generalnie, jeśli chodzi tutaj o tragedię, komedię, mówi się, to wielcy aktorzy powiedzieli już przede mną, że znacznie trudniej jest rozśmieszyć niż wzruszyć. Ja się z tym zgadzam. Mnie łatwiej rozśmieszyć niż wzruszyć. I jeśli to nam się udaje, no to znaczy, że dobrze wykonujemy swoją pracę, że to jest, jeśli pan i pana towarzystwo i tutaj właśnie ludzie, którzy podchodzili, mówili, że było to bardzo zabawne, no to bardzo się cieszę. To znaczy, że Zostało wykonane zadanie przeze mnie należycie.
Było zabawne i pouczające, bo końcówka jest no, zaskakująca. Można się było spodziewać, ale nie aż tak. Więc jeszcze tak podrążę ten wątek. Czy pan kontakt na scenie z kobietami jest taki naturalny i ta chemia na scenie udziela się też nam widzom. To jest kwestia po prostu tego, że to jest spektakl po raz kolejny, czy od początku zaskoczyło tak wszystko na scenie?
To jest oczywiście, że przede wszystkim fajnie jest, jak się aktorzy lubią, bo to jest podstawa. I jak się aktorzy nie lubią, a grają takie sceny bliskie, to jest marne. Ja nie mam kogoś takiego, kogo nie lubię. Jednych lubię bardziej, drugich mniej, ale akurat to kombo tutaj jest mi bardzo bliskie. Można powiedzieć nawet, no, użyć słowa, że się przyjaźnimy. Znamy się kupę lat, wiemy o sobie bardzo dużo, przeżywamy razem swoje wzloty i upadki i w takiej sytuacji łatwiej jest zagrać intymne sceny na pewno. Są również takie przypadki w życiu aktora, że musi grać z kimś, kogo mało zna i to też jest, to jest niekomfortowe. Zagrać namiętność, podniecenie, miłość. Ale no to jest właśnie to rzemiosło aktorskie, które pozwala nam pewne rzeczy udać. Im kto lepiej udaje, tym jest lepszym aktorem, albo odwrotnie, im kto lepszym aktorem jest, to tym lepiej udaje. No i to tak, może udawanie to też nie jest dobre, dobre słowo, ja bardziej powiedziałbym zagranie. Więc to jest, ale tu się wszystko składa i myślę, nasza wzajemna atencja, przyjaźń, zaangażowanie, jak i rzemiosło.
Jest jeszcze jakieś niespełnione wyzwanie aktorskie, zawodowe?
Tak, oczywiście dużo jest tych wyzwań. Staram się nie analizować tego, nie myśleć o tym, bo bym zwariował, ale to bliskie, ja zawsze gram takie postaci w miarę pozytywne, takiego brata łata.
A takie bliskie szczególnie.
No to cały czas już od lat nawet nie proszę się, tylko o tym mówię, bo się nikogo nie proszę, nigdzie nie chodzę, jestem niezależny. Chciałbym zagrać takiego skurwysyna. Może kiedyś będzie mi dane.